Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Łowcy Skarbów. Razem ze mną jest kolega PanzerLegioN sześć sześć sześć. Cześć.
Witajcie. Witaj, Norbi.
E, Kolega zagrał tutaj taką małą, śliczną Auf Panterą, tak to się chyba nazywa, niektórzy nazywają ją Panterą Patrolową, e, czołgiem, który przez wielu jest znienawidzonym czołgiem, natomiast tobie się nim gra jak?
Nim, Aufklärung z Panzer Pantherem gra, gra, gramy się do tej pory bardzo, bardzo przy, przyjemnie. Jest to czołg może nie tak fenomenalny jak, jak Bulldog, ale mimo wszystko ma wiele, ma wiele zalet i naprawdę gra się, gra się nim bardzo, bardzo przyjemnie.
Mhm. Jasne. Mm, jakie są jego plusy, minusy?
Według mnie największym jego plusem jest działo. Jest to, jest to działo siedem i pół centymetra, które ma świetną celność i świetną penetrację na, za, za, zarówno na, na pociskach A P, jak i pociskach A P C R.
Mhm. To znaczy, ja ci powiem tak, z tą penetracją tutaj to bym nie przesadzał, ponieważ na zwykłym pocisku A P tutaj jest bodajże sto pięćdziesiąt siedem, tak? Jeżeli dobrze...
Tak, ale z, zdecydowanie te sto pięćdziesiąt siedem penetracji wystarcza na prze-, przebijanie większości ósmych, nawet dziew-, dziewiątych tierów ciężkich czołgów w, w bok, przy-, przynajmniej po, po jakby mojej obserwacji.
Mhm.
Natomiast pestki A P C R nas spokojnie przebijają, czy, czy jak pancery S, S sto, czy S setki w bok, czy, czy tył, więc jakby z tą, z tą penetracją nie ma, nie ma tragedii.
Aha. No bo standardowe pociski właśnie...
Natomiast, natomiast, natomiast jest jeden problem z amu-, z amunicją premium, z amunicją premium na tym czołgu, mianowicie jej cena, bo wynosi ona aż trzy tysiące dwieście kredytów.
Mhm.
I po bitwie, gdzie naprawdę dużo st-, strzelamy z tak zwanego golda, no możemy wyjść na sporym minusie, niestety.
Mhm.
I dlatego aż tych po-, dlatego pocisków A P C R aż tyle nie wożę, co, e, z tego co pa-, pa-, z tego co pamiętam, D osiemdziesiąt siedem, bo on chyba woził pół, pół na pół tych pocisków i cię-, ciężkawo by to, by to wyglądało.
No niestety są plusy, minusy takich właśnie. Mhm.
Tutaj będzie chyba pierwszy minus pokazany właśnie tego czołgu, czyli, e, opuszczenie działa. To jest według mnie największy, naj-, największy jego minus.
Ale opuszczanie działa to...
Przy, przy wieży ustawionej na środku, e, kadłuba bardzo, bardzo boli.
Mhm. Znaczy to jest tak, opuszczanie działa to on tutaj ma wcale nie taki najgorszy, bo on ma minus dziesięć.
Jednakże.
Z tym, że właśnie boli nie tyle opuszczanie działa, co bardziej właśnie kwestia tego, że to działo jest umiejscowione właśnie na środku wieży i, no i w ten sposób jest problem, bo tak to normalnie byśmy się wy-, wyjechali, wys-, wysunęli lekko Opuścili tę lufę i byłoby wszystko w porządku.
O właśnie.
Natomiast przy umiejscowieniu wie-, wieży na środku, bądź też umiejscowieniu, tak jak czasem są umiejscowiane wieże z tyłu, no to wówczas są właśnie większe problemy z tym, żeby można było tak normalnie wyjechać i wszystko wziąć bez problemu, trafiać.
Oczywiście.
O, tutaj lwa odpuściłeś sobie, bo już stwierdziłeś, że nie chcesz strzelać do niego, bo to nie byłoby sensu pod tym kątem.
Dokładnie, ale na szczęście T, T, T trzydzieści siedem e, wyręczył mnie jakby.
Crusader dostałeś za sto dwadzieścia dwa, ale tutaj prawdopodobnie Crusader ma
Działko z F V, tak.
tak, stokowe działko, bo inaczej po takim strzale, jak on tutaj ci zafundował, no sądzę, żebyś już wrócił do garażu.
Pewnie tak.
Powiedz mi tak, jak ty nim grasz? Jak się w ogóle nim gra? Na zasadzie takiej, czy jego się używa jako takiego czasem spotera, czy takiego pasywnego spotera? Da się nim takie coś zrobić, jeśli chodzi o jego kamo, jeśli chodzi o kamo w ruchu?
Ja powiem tak, jedno, jednocześnie robiłem linię i do R U właśnie, czyli na, za, w, tym, w, tej, w tej chwili jestem właśnie na Panterce Patrolowej i robię linię do, do T czterdzieści dziewięć i kamuflaż Pantery i, T cztery, i Bulldoga jest nieporównywalny. Pantera ma o wiele lepszy kamuflaż, mo-, można nim o wiele lepiej grać w roli właśnie pasywnego spotera, ale mimo wszystko jest to light i trzeba się bardzo wy-, wy-, wystrzegać wszelkich pojedynków z jakimiś twardszymi, bardziej opancerzonymi czołgami, żeby, żeby, żeby czasem nie, nie znaleźć się w sytuacji bez, bez wyjścia, tak.
Mhm. Mhm. No bo tak naprawdę nie mamy tego H P tutaj, kto wie ile, dziewięćset pięćdziesiąt H P, no to rzeczywiście nie jest go za dużo. Natomiast y, mówisz, że jest lepszy pancerz, przepraszam, nie pancerz, lepszy kamo niż Bulldog. Bulldog niestety nie błyszczy pod tym względem. Ten czołg jest naprawdę bardzo dobry. Natomiast jeśli chodzi o kwestię kamo, no to już tak różowo nie jest w, w jego przypadku. Natomiast o, o właśnie jest Arta. Zdążysz? Zdążysz? Jestem właśnie ciekawy.
Zdążę, zdążę, oczywiście, że zdążę.
I jest, zdążam. dwa osiemdziesiąt pięć sekundy czas przeładowania. Teraz tak, załoga oraz jakie moduły na nim? Bo to różnie bywa.
Zacznę z...
Czasem niektórzy ładują zamiast na przykład wentylacji, ładują optykę, ale dlatego jestem właśnie bardzo ciekawy, jak tutaj masz rozwiązaną kwestię modułów.
Jeżeli chodzi o moduły, posiadam optykę, dosyłacz oraz stabilizator, stabilizator pionowy.
Stabilizator. Mhm.
Natomiast w chwili grania tej bitwy nie, nie miałem jeszcze ostatniego sil-, silnika zamontowanego na, na tym czołgu. Natomiast jeżeli chodzi o załogę, załoga miała, załoga była praktycznie wy-, wyłącznie na sto procent i miała dziewięćdziesiąt dziewięć procent braterstwa broni. Obecnie jest to za, załoga, która ma sto, sto procent kamuflażu na czterech załogantach, na, do, na dowódcy jest braterstwo, teraz wszy-, wszyscy mają, mają, mają braterstwo broni, robi się trzeci bark.
Aha, rozumiem. Na, no to trochę dziwnie wziąłeś, ze względu na to, że no w pierwszej kolejności raczej używa się, zakłada się na dowódcy żarówkę, bo to jest tak jakby
Tak, tak, jest, o, oczywiście jest, jest żar, żarówka, potem na, na wszystkich pozostałych załogantach mam e, kamuflaż, potem bija i teraz zaczynam robić e, naprawę.
żarówka plus do tego...
O, w takim, w takim, w, tak, tak to właśnie wy, wygląda, jeśli chodzi o ten czołg.
Mhm. I prawidłowo, bo tak, bardzo dobre rozwiązanie, chociaż w pierwszej kolejności na wszelkiego rodzaju lightach raczej właśnie stosuje się żarówkę oraz nareszcie kamuflaż, właśnie tak jak mówisz, ze względu na to, że no, no ważniejsza sprawa jest ukrywanie się takiego czołgu, aniżeli napra-, na przykład naprawianie się, bo wiadomo, light, który stoi w miejscu, to i tak jest martwy light, więc nie ma to większego znaczenia, czy on, czy on będzie miał, czy on będzie się naprawiał cztery czy pięć sekund, czy będzie się naprawiał osiem sekund, bo i tak, jeżeli go nie naprawimy go, jeżeli nie naprawimy go naprawiaczką, to on i tak jest martwy.
Dokładnie, dokładnie tak.
Jest ciekawa sytuacja. Zostałeś sam. Jest czternaście do czternastu, jeśli chodzi o... No, ty masz siedem fragów już na chwilę obecną. I został W Z, który ma trzysta pięćdziesiąt cztery H P. I jest to trudny przeciwnik, bo to jest dziewiątka kontra leciutka siódemka. Ty masz pięćset jeden H P, jeżeli on ma...
O, ósemka, W, W Z jest ósmym tierem.
A, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Bo on ma, to jest ten W Z yy, premium.
Z misji, tak.
Tak, dokładnie. No to, ale jeżeli dobrze mu przylosowało, to, to jesteś praktycznie bez mała na hita. Co teraz? Jak, jakie myśli ci przechodziły przez głowę? Co zrobić? Jak pojechać?
Pomyślałem, że on będzie właśnie kampił tam pod, pod bazą i będzie chciał z, znowu w, wjechać na kapa, żeby wymusić to, żebym ja, ja, po, ja po niego przyjechał, ale jak widać wybrał drogę tą samą, którą ja chciałem wybrać, żeby, za, żeby za, zaskoczyć go od strony wody.
Mhm.
No niestety wyszło jak, jak wyszło i W Z spotkał się praktycznie ze mną twarzą w, w twarz.
No to jesteś tacy mniej więcej obydwaj zieloni, więc dlatego też i gdyby to był jakiś gracz, powiedzmy, słabszy, to mogłoby być różnie. No wiadomo, że jakby był gracz fioletowy, jeszcze mógłby inaczej zagrać, bardziej jakby nie, nie szablonowo.
Dokładnie.
Mógłby zostać rzeczywiście na tym kapie i tam cię zmusić do tego, żebyś ty przyjechał i przez to można byłoby, mógłby to inaczej wy-, wykombinować. Natomiast on wrócił tutaj. E, Jaj. Dobra, y, słuchaj, jeszcze tylko takie pytanie.
Na szczęście udało się przeżyć.
No i nie wylosowało mu za bardzo. Powiedz mi jedną rzecz jeszcze. Jeśli chodzi o pancerz, czy ten czołg potrafi coś odbić? Bo on ma tak mocno skantowany przód.
Tak, tak. Odbić potrafi, natomiast jakby nie, nie od wyższych tierów, ale naprawdę w pojedynku z czołgami lekkimi, czy z jakimiś czołgami o, o słabszych działkach potrafi naprawdę coś odbić.
Mhm.
Natomiast regułą to to nie jest. Niestety chciałoby się więcej odbijać, ale wracając jeszcze do sprawy pancerza, ten czołg jest dość chyba
Coś ciebie, coś cię przerywa.
z lightów w, w, w World of Tanks i naprawdę świetnie, świetnie nadaje się do ramowania.
Mhm.
Chyba nie, nie, niespotykane.
No właśnie miałem, miałem pytać, czy, czy... Mhm. Ja się miałem pytać, czy on się nadaje do ramowania, bo tutaj widzę właśnie trzydzieści prawie osiem ton waga i sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, to jak ty się to puści z górki, to wszelkiego rodzaju szóstki, to chyba schodzą na hita, nie?
Dokładnie.
Znaczy na, na, jedna, jednego tarana.
Tak, tak, tak.
One mają tam po sześćset H P i, i rzeczywiście jeszcze jakbyś założył do niego perkę na taranowanie, no to już byłoby pełnia szczęścia.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak.
A. To, ale tak jak powiedziałem na samym początku, są osoby, które mm, lubią ten czołg, ale są, większość osób jednak nienawidzi ze względu na to, że jednak, no cóż, wymaga on takiego dosyć specyficznego grania, przez to, że to jednak działko mu, niby, niby ta penetracja nie jest zła, niby ta celność nie jest najgorsza, ale jednak mimo wszystko brakuje mu takiego czegoś takiego fajnego. Dla, na przykład, czego ma, co nam na przykład nie brakuje w T trzydzieści siedem, prawda? Jeżeli grałeś i do Bulldoga idziesz, to T trzydzieści siedem to jest taki czołg taki bardzo rozrywkowy, można nim naprawdę dużo nawojować, dużo nastrzelać. Ma porównywalne działko z tym nawet no, no, trochę mniejszej penetracji, ale jednak daje chyba większą frajdę niżeli ten pan, Aufklärung Panzer. Jak to jest?
Jeżeli chodzi o T trzy, o T trzy, o T trzydzieści siedem, grałem nim przed nerfem, tym teraz nerfem lightów amerykańskich i T trzydzieści siedem w ruchu trafiał dosłownie wszystko i to było coś nieprawdopodobnego.
Aha.
Nawet Ferdynanda udawało mi się przebić z ponad, ponad pięciuset metrów w przód w pełnym, w pełnym biegu, więc to jest coś nieprawdopodobnego, jak te, jak te trzy, trzy, jak, jak to trzydzieści siedem była O P.
W pełnym biegu. Mhm.
Z, ból, z, ból, z Bulldogiem już tak łatwo nie ma, bo jego celność w ruchu bardzo, bardzo stopniała. Obecnie najlepiej chyba grać właśnie w wersji z magazynkiem. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię jeszcze Aufklärunga, jego działo w, w ruchu z, według mnie sprawuje się bardzo podobnie do tego działka z T trzydzieści siedem. Jest, nie, jest nieprawdopodobnie celny w, w ruchu. E, miałem też który, któregoś dnia, dnia E, wracałem się bronić bazy i na naszej, na, i naszą bazę kapował e, Jagdpanzer S sto. Był ustawiony do mnie bokiem, za, załadowałem pociski premium i wszystko ładnie wchodziło w biegu też, też więc
No, czyli, czyli ten czołg, czyli ten czołg można powiedzieć, że na równi go postawić z T trzydzieści siedem, jeśli chodzi o kwestię e, zabawy, jeśli chodzi o kwestię roz-, rozgrywki.
ciekawie się, się, się gra tym, tym lightem.
Tylko że no cóż, jednak no, trudno, każdemu się nie dogodzi.
No, T trzydzieści siedem się lepiej kręci, to, to jest, to jest zdecydowany plus właśnie tego, tego amerykańskiego lighta.
Mhm, mhm. A jeżeli ten się na przykład rozpędzi, bo on jest szybki, sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, jeżeli się rozpędzi, skręca dobrze, manewruje dobrze, czy raczej taki właśnie w pełnym biegu jest taki trudno manewrowalny?
No taki troszeczkę nie, taki, taki trosze, troszeczkę klocek, ciężko nim, nim, nim manewrować właśnie w, w, w porównaniu do Bulldoga.
Aha. A, czyli kolej T trzydzieści siedem.
Ale według mnie i tak jest lepszy niż, niż, niż light francuski, czyli trzynaście siedemdziesiąt pięć, bo ten jak zrobi kółko, to masakra.
E, czyli następny... Aha. <laughs> Ogólne, ogólnie francuskie raczej, raczej słabo skręcają. Czyli tutaj jedyne, jedyne, co jeszcze dodatkowo ratowałoby sytuację, to byłoby założenie hamowania sprzęgłem na, na kierowcy i to sądzę, że dosyć dużo by dało. No dobrze, zobaczmy teraz, co tutaj zrobiłeś. Dostałeś M-kę, trzy beretki, dodatkowo medal, medal Radleya Waltersa. My tam chwilę porozmawialiśmy i nagle nic tego nizowego okazało się, że ubiłeś ośmiu. Dostałeś obrońcę, duży kaliber na takim lajcie, który rzeczywiście mm, strzela po sto trzydzieści pięć, czołgistę snajpera, inaczej mówiąc czołgistę kampera oraz specjalistę.
Tak, tak.
Ile tego damage'u zrobiłeś? pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt cztery damage'u. Dla porównania T trzydzieści siedem następny miał tysiąc damage'u i takie mastodonty jak na przykład T trzydzieści cztery siedemset siedemdziesiąt siedem, I S trzy osiemset, I S U, które wystrzeliło jeden pocisk. No to rzeczywiście, powiedzmy sobie szczerze, porównując do reszty, to reszta to tak do, do, pięt, do piętnie dorosła, że tak powiem.
Mizernie, mizernie.
<laughs> No po prostu jak ja mniej więcej zobaczyłem ten wynik, jeśli chodzi o kwestię właśnie damage'u, to aż zrobiłem dużo oczy, że tyle można na takim, na takim szkrabie wy, wykręcić, jeśli chodzi o damage, bo tak powiedzmy i taki między dwa a trzy tysiące to jest taka, taka, że tak powiem, już dobra bitwa, nie?
Tak, takie, takie bitwy zdarzy, zdarzają się dość, dość często. Bardziej przy tak dwóch tysiącach trzystu, dwóch i pół tysiąca to jest taka bitwa na, na naprawdę fajna.
Mhm.
W N, W N e, fioletowy już ładnie wpada, więc, więc to już jest naprawdę ładna bitwa.
Tak, bo to jest na, każdy, na każdym lajcie, jak już zrobisz tysiąc, tysiąc pięćset damage'u, to już ten W N jest taki bardzo, bardzo wy, wyciągnięty w górę, natomiast jak tutaj zrobiłeś pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt cztery damage'u, osiem fragów, to ten W N oscylował gdzieś koło dwudziestu tysięcy, tak sądzę.
No z tego co pamię-, pa-, z tego co pamiętam, to W N chyba był dwadzieścia jeden tysięcy coś z, z, z groszem jeszcze, więc no chore, chore, chore wartości.
No dokładnie, to rzeczywiście <laughs> trochę się to zmieniło w tym patch, tym patchu, albo nie, w poprzednim jakby podliczeniu, bo, bo zmieniali w międzyczasie w całą tą przelicznik W N osiem ze względu na to, że właśnie niektórzy sobie podbijali sztucznie tymi nowymi lightami i wtedy przez to nagle im podskoczyły dosyć mocno te statystyki i trochę to zmienili, trochę to tak jakby ułagodzili, więc przez to można, powiedzmy sobie szczerze, już nie można tak bardzo łatwo nabijać, ale mimo wszystko ponad dwadzieścia tysięcy W N osiem to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Żeby zrobić taki wynik na ciężkim czołgu, to musiałbyś chyba zrobić, nie wiem, z dwadzieścia tysięcy damage'u, bo to inaczej się nie da. No dobra, zobaczmy tak. Pięć...
Tak, tak, tak jeszcze mówiąc szczerze, to nie, nie, niektórzy na tierach dziesiątych nie, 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 nie potrafią ustrzelać pięciu tysięcy, a tutaj lejcik na siódmym tierze.
No dokładnie. Ale słuchaj, ale to też jest kwestia tego, że no niestety nie zawsze wychodzi wszystko tak, jak trzeba. Niekiedy pojedziesz w jedną stronę, cała drużyna twoja pojedzie razem z tobą, a oni, przeciwnicy się przejadą się drugą stroną, zniosą wam pół drużyny i wtedy się na nie nastrzelasz, więc te takie pięć tysięcy to też czasem jest nie, na, nie da się zrobić.
Dokładnie, dokładnie.
No także no to, to jest wszystko zależne. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, że ten pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt cztery widoczne, jeśli chodzi o damage, naprawdę jest rewelacja. Nie grasz z kontem premium, tak jak powiedziałeś, wystrzeliłeś trochę pocisków goldowych, no ale cóż, W Z jeden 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 nie da się przebić, mając sto pięćdziesiąt coś penetracji.
Nie, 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 właśnie nie.
W teorii, jeżeli byś go tak gdzieś w bok strzelał, ale musiałbyś być...
W bok, w tył to, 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 to na, na, na spokojnie wejdzie.
No tak, ale jesteś, byłeś troszeczkę z góry i tam już troszeczkę byłoby trochę gorzej. Z tego.
Tak, poza, poza tym sytuacja była dość pod, podbramkowa i chciałem być, mieć, mieć po prostu pewność, że wejdzie, tak.
No. Dokładnie. I wtedy, wtedy robić sobie właśnie świetny wynik. I jesteś dlatego minus piętnaście tysięcy. Jakbyś miał konto premium, byłbyś tam niby tam jakieś drobne siedem tysięcy na plusie. Ale zobaczmy teraz to, co najważniejsze. tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery expa bazowego. To jest bez konta premium, natomiast z kontem premium byłoby aż dwa tysiące osiemset jedenaście. Mm, także naprawdę świetny wynik. Powiem szczerze, ja jestem pod wrażeniem, jeżeli chodzi o tą bitwę, bo bitwa wyglądała może standardowo jak na, na tą mapę, na mapę kopalnię, ze względu na to, że ten, kto opanuje Hilla w odpowiedni sposób, raczej jest w stanie wygrać już tą bitwę. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, mm, widać właśnie najlepiej właśnie w tym momencie, jak to naprawdę wyglądało, że ty opanowując tego Hilla, jeżdżąc od, la-, od prawej do lewej, robiąc ten damage, po prostu tak naprawdę wygrałeś tą bitwę, bo nie ma się co czarować. Bez ciebie, jakbyśmy skreślili te twoje pięć tysięcy damage'u, to tutaj tak naprawdę ta bitwa by się skończyła po, nie tak jak w tym momencie ona trwała dziewięć minut, natomiast ona by się skończyła, sądzę, że po jakichś trzech, czterech i porażką twojej drużyny. No dobra.
Aczkolwiek, aczkolwiek trzeba pod, podkreślić mimo wszystko za, zasługę tego T trzydzieści siedem, że odwrócił uwagę tego W Z i mogłem w niego te parę pestek wkleić, jakie dostał na kapie.
Mhm.
Więc, więc dzięki temu być, być może też jakoś przy, przyczynił, przyczynił się do wygranej bitwy.
I chwała mu za to. No dobra. Chcesz kogoś pozdrowić?
A w zasadzie pozdrawiam klan A Z P, chyba jak większość twoich, e, twoich, twoich, twoich gości.
Widzów kojarzy, kojarzy kto to, kto to jest.
Tak, tak, tak.
<laughs> Co to za klan? Oczywiście pozdrawiamy pomidorki.
Pomidorki pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. Pozdrawiam również klan Fake, z którymi, z którymi członkami czasem mi się zdarzy, zdarzy zagrać PLUTON. Pozdrawiam wszystkich moich, moich plutonowych, którzy bardzo, bardzo pomagają mi w misjach indywidualnych, które te misje plutonowe mi się bardzo nie podobają, właśnie to, że trzeba grać, grać plutony, bo jednak bardzo preferuję, preferuję grę samemu. A pozdrawiam też ciebie, Norbi, a co?
<laughs> Dzięki wielkie w takim bądź razie. Także jeżeli będziesz miał jakąś fajną bitwę na następcę na przykład tego czołgu, to oczywiście zapraszam. Będę bardzo ciekawy, jaką masz na przykład opinię o następnym. I zobaczymy, czy rzeczywiście przypadnie ci do gustu tak samo jak ta mała, taka pchełka w sumie, którą możemy grać. No, ona jest fajna, ten, ten czołg jest fajny, on wygląda tak rzeczywiście jak taki normalny, rasowy niemiecki czołg, tylko ta wieża jest taka trochę nienaturalnie mała w stosunku do, do całej reszty, prawda?
Dokładnie. Tak właśnie za, za, zauważyłem opinię, że większość mówi, że to jest czołg, który ma nieproporcjonalnie duży kadłub do wieży. Jeszcze to działko też, też takie małe, taka mała zapałka jakby, to, to wszystko wy, wygląda dosyć pokracznie, ale gra, gra, gra nim naprawdę sprawia dużo, dużo frajdy.
Rozumiem. No dobrze, bo nam się zrobił nagle dwudziestominutowy filmik, a cała akcja się skończyła.
A bitwa trwała dziewięć minut.
Dokładnie. Także nie będziemy przedłużać. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.
<laughs> Do widzenia.